Gdy kończy Ci się umowa z T-Mobile, warto przedłużyć ją przez internet. Tylko na w w w kropka t mobile kropka p l zyskujesz wysokie rabaty na popularne telefony oraz najkorzystniejszą ofertę, na przykład zniżkę na abonament. Na stronie w w w kropka t mobile kropka p l wybierasz zakładkę Mój T-Mobile, wpisujesz numer telefonu. Na telefon przychodzi wiadomość S M S z hasłem jednorazowym, które trzeba wpisać na stronie. Jeśli dla Twojego konta zbliża się koniec umowy, na stronie pokaże się duży baner umożliwiający jej przedłużenie. Klikasz na niego, przeglądasz oferty i wybierasz odpowiednią dla siebie propozycję. Po naciśnięciu przycisku Dobierz telefon, wybierasz urządzenie, które najlepiej pasuje do Twoich potrzeb. Tylko w internecie zawsze znajdziesz popularne smartfony w obniżonych cenach. Na koniec możesz dobrać usługi dodatkowe i finalizujesz zamówienie, dopełniając formalności. Już dziś przedłuż umowę na w w w kropka t mobile kropka p l w zakładce Mój T-Mobile. Jedynie w internecie dostaniesz najkorzystniejszą ofertę i niższe ceny telefonów.